Cześć, witam wszystkich serdecznie na kolejnych zajęciach z nauki gry na perkusji. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zagrać iście rockowy rytm. Ten rytm zagrałem z podkładem na samym początku filmiku. I teraz chciałbym Wam wytłumaczyć właśnie, jak zagrać ten sam rytm, ale po prostu różnie stylistycznie. Posłuchajcie wersji pierwszej. Będzie to rytm zagrany troszeczkę spokojniej. I jak teraz właśnie ten rytm przerobić na rytm iście rockowy? Trzeba go zagrać bardziej agresywnie. Jak to możemy zrobić? Możemy zagrać go przede wszystkim głośniej, mocniej, ale tutaj kluczową sytuacją będzie to, iż otworzymy delikatnie hi-hat. Hi-hat to wiadomo, składa się z dwóch talerzy. I my grając normalnie wydobywamy dźwięk dość taki przyjemny, ale gdy go zaczniemy troszkę otwierać, on swoim brzmieniem robi się potężniejszy, głębszy. I to właśnie taki hi-hat będzie potrzebny w rytmie rockowym. I posłuchajcie teraz, zaprezentuję Wam drugą odsłonę tego samego rytmu, troszeczkę mocniejszej aranżacji. Jak pewnie zauważyliście, zagrałem te same rytmy, ale jednak delikatnie one się różniły. I właśnie czasami taki szczegół jak otwarcie samo hi-hatu powoduje, że my zmieniamy charakter tego rytmu i robi on się bardziej agresywny. Taki rytm właśnie w muzyce rockowej jest potrzebny. I posłuchajcie na sam koniec jeszcze raz właśnie z podkładem, jak zaprezentuję Wam ten rytm rockowy.
To właśnie był rytm rockowy w mojej wersji. Zachęcam Was do wspólnego grania i oglądania kolejnych zajęć online. Tymczasem to już koniec. Było mi bardzo miło. Do zobaczenia na kolejnych zajęciach.